Brak mi tchu i na oślep uciekam. Sił ostatkiem pazury śnieg rwą. Sfora psów mnie osacza z daleka. Chcą mnie dopaść, rozszarpać mnie chcą.
Ze wszystkich stron niewidzialna śmierć czyha, od wystrzałów powietrze aż drży. Gdy na śniegu zraniony wilk zdycha, słychać śmiech, ludzki śmiech, jazgot psi. To polowanie, to na wilki trwa obława, śmiertelny bieg, skrwawiony śnieg, nadziei brak. Charkoczą wściekłe psy, a my nie mamy prawa granicy przejść czerwonych rozwieszonych flag. Nie lituje się nikt nad wilkami, strzelcom obce ma być drżenie rąk. Złudną wolność otoczą flandrami i czerwony zamyka się krąg.
Linii Flandr wilk nie może przekroczyć, mały szczeniak już ma to we krwi. I pamięta, gdy przejrzy na oczy, z wilczych praw ta czerwona śmierć drwi.
To polowanie, to na wilki trwa obława, śmiertelny bieg, skrwawiony śnieg, nadziei brak. Charkoczą wściekłe psy, a my nie mamy prawa granicy przejść czerwonych rozwieszonych flag. Umiesz walczyć, a musisz uciekać, w trupy schnie ciemna krew z twoich żył. Za czerwoną granicą cię czeka nowe życie, tak pragnę, byś żył.
Nie chcę dłużej być celem ruchomym, nie zatrzyma graniczna mnie żerć. Ozdobiona zakazem czerwonym, przedrę się lub wykrwawię na śmierć.
To polowanie, to na wilki trwa obława, śmiertelny bieg, skrwawiony śnieg, nadziei brak. Charkoczą wściekłe psy, a my nie mamy prawa granicy przejść czerwonych rozwieszonych flag.
Pełen bólu w przypływie szaleństwa, z tej obławy wyrwałem się w las. Usłyszałem siarczyste przekleństwa, linię Flandr przerwał wilk pierwszy raz.
Brak ci tchu i na oślep uciekasz, wsiąka krew w biały śnieg, czarny piach. Nauczyłeś się dziś od człowieka, życia chęć jest silniejsza niż strach.
To polowanie, to na wilki trwa obława, śmiertelny bieg, skrwawiony śnieg, nadziei brak. Charkoczą wściekłe psy, a my nie mamy prawa
granicy przejść czerwonych rozwieszonych flag.
Z niedokończonych wierszy nikt nigdy nie da ci rozgrzeszenia. Twój żal za grzechy najszczerszy rozjaśnia nawet krainę cienia. Wiatr rwie czerwone sztandary, wilk w klatce wyje, płoną gitary.
Nad urwiskiem, nad przepaścią, śnieżną zamieć prześcigając, na złamanie karku gnam, na hajką konie poganiając. Już brakuje mi powietrza, mgłę i wiatr łapczywie piję i w zachwycie dzikim wołam: nie przeżyję, nie przeżyję, trochę wolniej, wolniej, konie, dokąd rwiecie cwałem? Co tam wam czarne wodze i pat? Takie mam konie narowiste, jakie sam wybrałem. Życia mi trochę żal, pieśni żal, co za świat. Koniom woda i sól, pieśniom miłość i ból. Ile czasu los da, może dzień, może dwa.
Mogę zginąć, wicher zmiecie mnie z otwartej życia dłoni. Kiedy sanie mnie poniosą mroźnym świtem wśród śnieżycy, każde kopyt uderzenie oszalałych w biegu koni jednak zbliża mnie do celu, do ostatniej już granicy. Trochę wolniej, wolniej konie, dokąd rwiecie czołem, co tam wam czarne wodze i bat? Takie mam konie narowiste, jakie sam wybrałem. Życia mi trochę żal, pieśni żal, co za świat, co za świat. Koniom woda i sól, pieśniom miłość i ból. Ile czasu los da, może dzień, może dwa. Nie zdąży, bo do Boga każdy kiedyś zdąży w gości. Czemu anielski ochrypł chór? Czy to z miłości, czy z zazdrości? Czy to może dzwonek ciągle dzwoni, aż zanosi się od łkania? Czy to ja daremnie wołam własny los, ścigając w saniach? Wolniej, wolniej konie, dokąd rwiecie cwałem? Co tam wam czarne wodze i bat? Takie mam konie narowiste, jakie sam wybrałem. Życia mi trochę żal, pieśni żal, co za świat, co za świat. Koniom woda i sól, pieśniom miłość i ból. Ile czasu los da, może dzień, może dwa.
Włodzimierz Wysocki, 1938-1980.